Cześć, z tej strony Miksol, kanał Retro według Miksola. Dawno mnie nie było, e, spowodowane to było tym, że miałem dość dużo pracy, jeśli chodzi o studia. Zmieniłem pracę też, e, także jestem informatykiem, chciałem się Wam pochwalić już. E, natomiast no, łapiąc chwilę, chciałem Wam pokazać coś, o czym już mówiłem, a mianowicie nowości w mojej kolekcji. E, jedną z takich nowości jest, jak już pewnie widzicie tutaj, konsola Sega Saturn. Konsola kupiona dość okazyjnie. Pierwszy rzut oka na konsolę. Mamy włącznik, klapę otwieraną z miejscem na płytę C D. Mamy przycisk reset, taki tajemniczy slot cartridge input. Ja już zaczerpnąłem języka. Mój pierwszy, pierwsza myśl to była taka, że konsola jest zgodna z mm, kartridżami od Mega Drive'a, może Master Systemu. No okazuje się, że nie. Że ten kartridż miał tutaj pełnić kilka funkcji. Jedną z nich to było, to było zwiększenie pamięci, niektóre gry z tego korzystały. Inna funkcja to było na przykład możliwość przeniesienia, bo konsola posiada baterię, o której, za którą zaraz Wam pokażę, i pozwala zapisywać stan gry na bezpośrednio konsoli. Pozwalało to na przykład na czas wymiany baterii przenieść e, zapisy gry na ten kartridż. Natomiast no, no to złącze nie było szerzej wykorzystywane. Natomiast pojawiają się action replaye e, dostępne, które pozwalają między innymi e, rozszerzyć tą pamięć, zapisywać te stany gry e, i pozwalają, no poza, że tak powiem, możliwością odpalania, o, że tak ładnie powiem, aplikacji Homebrew <laughs> na, na Sedze, to ominięcie też blokady regionalnej, więc e, można grać tutaj w tytuły, bo ta, ta konsola jest w wersji P A L, e, o czym brutalnie się przekonałem kupując, to Wam pokażę. E, Znaczy, ja tego jeszcze nie sprawdzałem, zobaczymy, może jakimś cudem, może jakaś przeróbka w środku siedzi, może coś. Kupując tą oto Sega Rally, którą podobno trzeba mieć, ale która tu gdzieś ma opisane, zaraz ja to zobaczę, z tyłu. Yy, I na to też musicie zwracać uwagę. O, only with N T S C Television and Sega i tak dalej, i tak dalej, czyli tutaj jest blokada regionalna. Gry wydawane są ślicznie, to jest takie duże pudełko, duży box. W środku mamy dość grubą, mięsistą instrukcję. Eee, jakaś tutaj karta rejestracyjna jest. Eee, są obrazki, jest płyta. Eee, co ciekawe, e, no ta płyta już ma lat ładnych parę. Eee, zobaczcie, jak wygląda.
No są tu jakieś odciski palców, ale ona nie jest mocno porysowana, tylko, także albo ktoś dbał, albo po prostu te płyty były dość twarde. Ładnie grzbiet oznakowany. Jest to ponoć jedna z trzech gier, które trzeba mieć. Trzeba mieć Virtua Fighter, Sega Rally i bodajże Panzer Dragoon. Te trzy gry podobno to jest taki must have na konsolę Sega Saturn. Zobaczymy, może uda się to upolować, zebrać. Co dalej? Do konsoli posiadam zamienny przewód, który jest od strony tutaj, o, ma takie dziwne, ciekawe złącze, może ja Wam tu pokażę. Także musicie wiedzieć też o tym, że nie wiem, czy Mega Drive w tej drugiej wersji nie miał podobnego, czy w pierwszej wersji nie miał podobnego złącza. I e, tutaj są zwykłe cincze, to jest zamienny oczywiście przewód. Otrzymałem taki kontroler, który też jest kontrolerem tutaj, myślę, zamiennym, natomiast no fajnie, że jest, tak? I mam możliwość tutaj pogrania. Ma bumpery, ma trzy przyciski A, B, C i X, Y, Z, a także tu widzę odtwa- sterujący odtwarzaczem. Ciekawe, być może on pozwala tutaj odtwarzać może muzykę. Złącze od strony konsoli też jest takie nietypowe. Nie wiem, czy ono jest zgodne z czymś, być może jakiś tutaj Dreamcast yy, lub coś w tym stylu. E, dostałem do konsoli taki kabelek i tutaj <laughs> no jest to złącze angielskie, niestety nie wykorzystam go, ale udało mi się odkopać, bo jest to zwykła ósemka, kabelek na nasze klasyczne złącze. I teraz słuchajcie, bardzo ważna uwaga, jeżeli kupujecie konsolę, szczególnie jakąś taką e, egzotyczną, to zwróćcie uwagę, szukajcie takich oznaczeń. Tabliczka znamionowa, tu wyraźnie mamy napisane dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści woltów. Czemu? Jeżeli podłączycie konsolę, która ma sto dziesięć sto dwadzieścia woltów, czyli standard taki e, amerykański, to ją usmażycie. To ją usmażycie i, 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 i być może takiej konsoli nie uda się e, uratować. Także polecam sprawdzić to, zanim cokolwiek do niej podepniecie. E, w tym miejscu znajduje się chyba tutaj miejsce na jakieś rozszerzenie. Widzę, że tam jest jakieś złącze, ale jest też bateria. O, jest widoczne teraz złącze. Jest też bateria, e, która tutaj podtrzymuje te save'y. Pewnie ona jest padnięta, trzeba będzie ją wymienić, ale na razie tego nie będziemy robić. Tutaj mamy złącze A V, tak, które podejrzewam, że też może być R G B, też można poprawić jakość. I Communication Connector. Nie wiem, czy tutaj umożliwiało to sieciowanie tej konsoli w jakiś sposób. Tak to wygląda. E, złącza do padów są z przodu, jak mówiłem, troszeczkę dziwne, ale, ale są. Słuchajcie, no cóż, no przejdziemy do podpięcia tej konsoli i spróbuję Wam może tutaj jakoś zademonstrować, jak to działa, jak to gra. Dobra, to zrobimy tak. Podepniemy tutaj do telewizorka, do prądu zasilania. Powiem szczerze, to jest pierwsze uruchomienie tej konsoli. Ja jeszcze nie miałem przyjemności z tej konsoli korzystać. Także razem sobie sprawdzimy, tak na serio, na serio, ponieważ jakiś czas temu ją zakupiłem, a nie miałem czasu się nią tutaj absolutnie pobawić.
Także tutaj sobie razem uruchomimy ten sprzęt. Mam dwie gry wypożyczone, które będę musiał niestety zwrócić, ale no tak jak mówię, tutaj spróbuję tą grę, dokupiłem, chyba tutaj skuszę się na ten, jeżeli zamówienia e, z Azji obudzą się i będzie można już tutaj bezpiecznie te przesyłki odbierać, to skuszę się na ten kartridż, który umożliwi mi pogranie w tą, e, w tą wersję N T S C gry. Dobrze. Podpinamy więc i poznajemy tutaj platformę. Swoją drogą ktoś może powiedzieć, no słuchaj, wiadomo, można kupić sobie, odpalić sobie emulator, ja tu mam jedną malinę, drugą malinę, po co, po co to, po co, na co to. Jednak jest to inny feel, to są e, oryginalne sprzęty, które... Ciekawe, czy on wyświetla jakieś menu, ale wiecie co? A tutaj ona mi tu nie świeci. Wcale w ogóle. Pytanie, czy ten przewód jest sprawny. No i chyba mamy ząg. Chyba mamy ząg. Chyba mamy konsolę niesprawną. No ciekawe. Nie wiem, czyżby ten kabelek tutaj był. No niestety, słuchajcie, na tym chyba się nasza przygoda z tą konsolą zakończy. Co jest dość dziwnym objawem. Chyba że po prostu tylko no wszystko wskazuje na to, że się nie pobawimy. Chyba że ten kabel jest jeszcze uszkodzony, bo istnieje takie prawdopodobieństwo. Ale to też jestem w stanie chyba wyeliminować, ponieważ mam tutaj P S dwa, która chyba takim samym przewodem jest zasilana, a jak najbardziej. I sprawdzimy, czy pod tym przewodem ona nam się tutaj podniesie. O, jak najbardziej, jak najbardziej, słuchajcie, czyli winę tutaj ponosi jednak Przewód. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Bo to znaczy, że konsola nam żyje. Ha! Ale strachami, powiem Wam, napędziła. Troszeczkę byłoby mi szkoda ją zwracać, bo chciałem taką konsolę mieć. Może tutaj kawałeczek odciągniemy, żebyście widzieli. Memory will be in English. Messages will be in English. I dobra, słuchajcie, i najpierw może testy zaczniemy od tej gry w N T S C, bo bardzo mnie ciekawi, może jakimś cudem, może jest tu jakiś chip zamontowany, może ktoś tutaj... Mm, nie wiem, który dzisiaj mamy, ale zerknę. <laughs> Piąty. Tak jest, piąty maj. Ciekawe, czy uwzględni w ogóle taką datę. No nie, założenie tu widzę producenci mieli, że będziemy jeszcze sobie grać. siedemnasta trzydzieści dwa. Nie wiem, być może bateria. No jest, ona chyba teraz oczekuje ode mnie płytę. Aha. Drive door open. Albo nie widzi po prostu płyty i dlatego tak. Czyżby kolejna przygoda? No nie kręci mi kompaktem. No i cóż. A. Trzeba do konsoli zajrzeć. Coś tutaj z dociskiem jest tego. Widzicie? Wyskoczył, nie wiem, czy to było widoczne, że jest w innym formacie, czyli tutaj mi odrzuciło niestety ten, ten tytuł. Na tą chwilę wraca na półkę, ale wyciągniemy tytuły inne. Czyli konsola wymaga przeglądu.
Dobrze, co mamy? Na GameCube'a, na GameCube'a. Aha, tutaj mamy, słuchajcie, grę Virtua Fighter e, do wytestowania we właściwym wariancie. I ciekawostka, pokażę Wam wydanie takie, to już troszeczkę inne opakowanie tej gry jest. Otworzymy. Oj, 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 płytka. Delikatnie. Jest. O, no słuchajcie, tutaj to już jest książka, słuchajcie, ponad sto stron. Ponad sto stron. Ponad sto stron w różnych językach widzę. No jest kawał tutaj książki. Płytka również w pięknym stanie. Nic nie porysowana. No powiem Wam szczerze, że ja jestem zaskoczony, że te płyty od tych systemów w tak dobrym stanie się zachowują. Jakość, jednak jakość. E, dobrze. Słuchajcie. Instalujemy, zamykamy. Chyba czujnik był brudny, bo teraz mi czyta ładnie. Aha, i tu mogę wystartować aplikację. No to tak zróbmy. Nie wiem, to jest mój pierwszy kontakt z tym systemem, więc tak naprawdę niewiele Wam tutaj... A, my tu nic nie słyszymy. Być może tu jakieś wesołe Sega było. Prepare. No i było Sega. No, trudno. Prepare for battle. Mam nadzieję, że widzicie wszystko w miarę jakości. Cage. Free play. E, widzicie, to jest jakaś pozostałość po automatach, czyli że tak jakby darmowa gra. Hej, powiem wam, że świetny tytuł. Ja się nie dziwię, że to się mogło podobać. Gra pozwala na wiele zaawansowanych, widzę tutaj, ruchów. Nie jest taka typowa naparzanka. O.
No, powiem wam, że naprawdę yy, być, oczywiście grafika to nie jest, yy, chociaż na tamte czasy musiała być spektakularna. Nie razi na pewno, oczywiście, no, no wtedy to musiało być naprawdę coś. O kurczę. Powiem wam, że zasady są bardzo wyrównane. To jest tak, że ja go oczywiście z łatwością leję, ale jak mnie dopadnie, no dostaję wciry. I widzicie? Jest kontynuacja. Um, mówię, typowo automatowa gra. Zagrajmy sobie tutaj może Jeffrey. Ciach. Bo ostatnio Rozkminator mówił, że właśnie Sega Saturn jest jedną z jego ulubionych konsol. Eee, chyba że pomyliłem, mam nadzieję, że nie. Eee, ja się tak przepraszam i powiem wam szczerze, że nie dziwię się. To jest naprawdę konsola, która się może podobać. Gra się rewelacyjnie. Ten pad, mimo że zamienny, jest, jest dość e, precyzyjny. Fajnie leży w dłoniach. Przyciski są dość e, duże, są w odpowiednich miejscach. Naprawdę fajnie zaprojektowany ten pad jest. No, dostaję bęcki jak trzeba. To ciekawe, teraz nie działa mi start. O nie, musiałem coś tu zatwierdzić najpierw.
No jest lepiej. No i słuchajcie, po muzyce słychać już tą dobrodziejstwo napędu C D. Słychać dobrodziejstwo tego napędu C D, to, że ta muzyka mogła być nagrywana w formie ścieżki. E, wow, świetnie to wygląda. Jakiś dach. O, chyba sobie porządnego zawodnika wybrałem. Ale dostałem bęcki. Wow. I jeszcze raz. Ale mnie, kurczę, klepuje. Słuchajcie, naprawdę fajna konsola. Eee... I bardzo wygodny pad. Naprawdę bardzo wygodny pad, słuchajcie. O, kombosa jakoś niechcący. No i dostałem. Granie na styl FIFA nie sprawdza się tu zupełnie. Dobra, może jeszcze rundala. Ustawię ostrość. Spróbuję wam troszeczkę zbliżyć, żebyście mogli rozgrywkę zobaczyć. O.
No, spróbuję Wam jeszcze tak tu skadrować bliżej. No, tym razem ja. Słuchajcie. Sega, Sega Saturn, ja od siebie polecam. Świetny sprzęt. Kurczę, powiem wam, że naprawdę jestem mega zaskoczony tą konsolą. I to, jak, jak, jak przyjemnie się gra na tym, na tym padzie. Mimo że jest to zamienny pad. Świetna konsola, naprawdę świetny kawałek hardware'u. Wyciszymy troszeczkę. I słuchajcie, kończymy. Może uda mi się nagrać dzisiaj jeszcze jeden odcinek z jeszcze jedną konsolą. Eee, ta trafia na razie do pudełka, a ja muszę zdobyć troszeczkę gier na, ten, na tą platformę. Chyba bateryjki się kończą w pilocie. Naprawdę fajna, fajna, fajna sprawa. Dziękuję Tomkowi za wypożyczenie gier. Eee, kończymy. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.